Siema, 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 to jest odcinek, jak już widzicie, z mega openingu. Co dzisiaj w openingu mamy? W openingu mamy parę skrzynek, parę, no dziewięćdziesiąt zwykłych skrzynek, dwanaście tych epickich, bo jeszcze jedna jest free. Eee, no i mamy oczywiście rzeczy z TrophyRoad, my English not good. <laughs> Eee, dobra, więc co? Najpierw sobie otworzymy aleję pucharków, collect, zbieramy oczywiście Shelly. Dobra, Shelly, coiny, kolektujemy Tika, więc jest git. Dobra, Tik. Oczywiście Shelly znowu. Um, collect. Big Box. Dobra, mam nadzieję, że coś z tego Big Boxa wypadnie. Albo wiecie co? Tego Big Boxa. A, bo dobra, otwieram. Teraz sobie otworzymy. Jezu, już myślałem, że jakaś nowa karta. Tak to wyglądało. Dobra. No i git, ja tam się w sumie cieszę. Aha, i jeszcze mamy na Mega Boxa. Tego Mega Boxa tym razem na końcu otworzymy. O, skolektujmy sobie jeszcze to, teraz za free. No i dobra, teraz te zwykłe skrzynki otwieramy, trzy, pięć gemów. Będę teraz tak szybko otwierał, więc jak ktoś chciałby sobie no spokojnie popatrzeć, to oczywiście zwolnić, a ja może napiszę, w którym momencie coś fajnego wypadło. Dobra, i otwieramy. Mam nadzieję, że coś fajnego wypadnie. W sumie trochę karty brakuje, to jest drugie konto oczywiście, więc jak coś wypadło, to było git. Jakaś legenda, po prostu wow by było. W sumie już na cztery tysiące pucharków, myślę, że legenda może wypaść. Dobra, ile tych ticketów, ale coinów będzie dużo i gemów. Oczywiście za gemy sobie coś kupimy w sklepie. E, te konto chciałem właśnie tak zrobić, że coś kupywać, bo na tym głównym dopiero teraz zacząłem oszczędzać, bo stwierdziłem, że za gemy się nie opłaca kupywać e, megaboxów, bo tak nic nie wypadnie. O, osiem gemów, dobra, nice. Może będzie jakieś, jakieś grubsze, grubsza ilość gemów, to kupimy coś, jakiegoś lepszego skina. Albo w ogóle jakąś może nową postać kupimy. Dobra, otwieramy. Mam nadzieję, że coś fajnego wypadnie. A cisza. Dodam muzyczkę, będzie śmiesznie. Dobra. I jeszcze pięćdziesiąt zostało. pięćdziesiąt dwa. Dobra, to szybko. I trzy gemy kolejne, ale teraz szybko. Dobra, patrzcie, jaki to sprint jest, co nie? No i się zawiesiło. Ile jeszcze? czterdzieści trzy, czterdzieści dwa, gemy. I połowa za nami skrzynek, dobra, jej. Jej, połowa skrzynek za nami. Dobra, ale szybko, ale szybko to leci. Jak ktoś ma epilepsję fotogenną, to proszę tego nie oglądać. Ale łapeczkę zostawić już można, co nie? A, właśnie ja nie rzuciłem o łapeczki i subiki, zostawcie łapeczki i subiki, błagam. Bo YouTube jest fajną platformą, kocham YouTube'a, wiecie o co chodzi, co nie, nie mogę mówić o tym, bo wiecie, wiecie o co chodzi, wiecie o co chodzi. To zostawcie tą łapeczkę i subika, wiecie. Tak już, jak to już mam żyć tak mocno, proszę, błagam was. Zostawcie to, no.
Jak nie zostawicie łapeczki, to nie wypadnie nowa postać. Jak zostawicie łapeczkę, to wypadnie nowa postać. Mówię wam. Jak nic. Wypadnie nowa postać, jak zostawicie. Jak nie zostawicie, to nie wypadnie. Ajej. Chciałem, chciałem, żeby wypadła jakaś nowa postać. Chciałem to bardzo. <laughs> To się zawiesiło. Dobra, dziesięć ostatnich. dziesięć ostatnich sobie już normalnie otworzymy. dziesięć ostatnich skrzyneczek. Szybciej. Ile w ogóle mamy gemów? siedemdziesiąt dziewięć, dobra, nice. Miałem pięćdziesiąt coś na początku. Nice, nice, nice. Opłaca się zbierać tyle skrzynek. Frajda jest po pierwsze, a po drugie, no i osiemdziesiąt. To sobie jakiegoś fajnego skinka kupimy. Do czegoś. Dobra. Rico, Barley. Oczywiście sobie poulepszymy karty. Tik. O, skończyły się, dobra. Otwieramy epickie. Mam nadzieję, że coś fajnego wypadnie. Daryl, Brock, Rico, nic dodatkowego. Tych epickich jest więcej. Tik, no może być Bull. I tikety też mogą być w sumie. PowerPoint, Shelly. Dobra, do Shelki zbieram. Shelka się przyda. Ją będę maksował. Tikety, no. Dobra, ta skrzynka była średnia. I ta skrzynka, no nawet by Shelly była. Ta skrzynka średnia. Mam nadzieję, że coś fajnego wypadnie. Coś się opłaca te zwykłe skrzynki otwierać. O, no i to już była lepsza. Te zwykłe skrzynki opłaca się bardziej otwierać niż epickie, bo z epickim nic, nic nie wypada. Nic po prostu nie wypada. No i żartowałem. pięć gemów wypadło. Surprise. Dobra. O, Jean. Dobra, dziękuję za te łapeczki, Jean. Nice, cieszę się. Uuu. <laughs> No i pięć gemów, dobra, nie no, to była unlucky skrzynka, ja wam powiem. Jeszcze jeden Big Box został, ale wątpię, że już była jakaś nowa karta. W ogóle sprawdźmy sobie procent. No. Co by sobie kupić stąd? Mam dziewięćdziesiąt cztery gemy, kurczę. Ale to sto pięćdziesiąt się nie da. E, sprawdźmy sobie procent, może były Megaboxa, nie wiem, na plaży. E, legendę. Uuu, legendary. Uuu, hu, hu. No, na legendę jest szansa, więc ja wam powiem. Powiem wam, widzowie, otwieramy. Proszę. Niech tu nie będzie pięciu, tylko sześć. Dobra, nawet na tym koncie mam pecha. Jeju. Ale <laughs> jedna nowa karta jest, to się liczy. El Primo, El Primo sobie ulepszymy Rico. Proszę, to będą pewnie podwajacze. siedem ticketów, o Jezu, ile z tych ticketów? sześćdziesiąt. Dobra, mamy dziewięćdziesiąt cztery gemy. Co by tu kupić? Go? El Rudo Primo. Czy ją? Nie no, chyba ją bardziej, co nie? Dobra, kupujemy ją. Kupujemy ją. Banny Penny, czyli króliczek Penny. No i git. Sprawdźmy sobie jeszcze zadymiarzy. Patrzcie, ile tu jest króliczek Penny. Sobie ustawmy. Select. Fajnie się prezentuje. Ulepszy so-, ulepszymy sobie oczywiście. Aha, no i Jean jest nową postacią. Oraz Most Trophy. Most Trophies, Boże. I oraz Tick. Dobra, ulepszymy sobie go przy okazji. E, już na czwartym poziomie, nice. Teraz sobie ulepszymy go. Ulepszymy Bow. Przynajmniej hajs jakoś wydam.
<laughs> Dobra, o, Broka. O, Brock, szósty poziom. Ten. O, jeszcze Rico. A to jeszcze go się da ulepszyć? No, no i to się zgadza. Dobra, teraz to jest pok. Dwie nowe karty, dziękuję za łapeczki i subiki. Co, widzimy się w następnym openingu jakimś mega dużym. Teraz mam dużo rzeczy, dużo ticketów mam, więc wiecie, o co chodzi. Więc trzymać się, cześć i pa. Aha, i dużo podwajaczy. W ogóle ile mam podwajaczy? Shop. Ej. A ja ile mam? To jest pokazane, ile mam podwajaczy. sześćset sześć, dobra. No to git, no to trzymajcie się, cześć, pa.